No cześć, Markowe Klocki z tej strony, a dzisiaj w ramach RETROrecki prawdziwy kozak, portowy posterunek policji.
Markowe klocki!
Jego oryginalna nazwa to Pier Police, specyfikacja Wam się już wyświetla na ekranie. No i słuchajcie, sami zobaczcie. Pojazdy, tutaj te płytki bazowe z tym molo, sama konstrukcja, no wygląda to absolutnie fantastycznie. Ja już się nie mogę doczekać, aż to złożę i Wam pokażę. Jak widzicie, poprzedni właściciel powycinał pudełko, ale wyobraźcie sobie, że ono było tak i się je otwierało. Tutaj było pudełko z klockami, a tu mieliśmy taką wkładkę, co w tym zestawie można zobaczyć, jak on wygląda z innych perspektyw. Tu Wam przybliżę, tak to wyglądało. A z tyłu pudełka oczywiście alternatywne konstrukcje. Można inne budynki zbudować, most zwodzony. Tutaj widziałem fajną motorówkę. Także jest, jest dużo klocków, w których można coś fajnego pokombinować. A teraz zobaczmy recenzję właściwego zestawu. No, powiem Wam, że ten zestaw to jest Sigma. Powiedzmy Sigma Toy, dobra? No to co? Patrzymy na minifigurki, a potem pojazdy, a potem sam posterunek. Minifigurki są cztery, natomiast tutaj zastosowano bardzo fajny zabieg, bo są dwa razy po dwa to są takie same, ale są różne nakrycia głowy, dzięki czemu każda figurka wydaje się być zupełnie inna. No bo tak, mamy tutaj motocyklistę, wiadomo, kask otwierany do góry i jest tak tutaj zapinana na zamek błyskawiczny bluza, jest odznaka policyjna i taka jeszcze kieszonka też na zamek błyskawiczny zapinana. Taki sam tors jest tutaj, identyczny, ale jest już czapka taka kapitańska bardziej, nie? Czyli to jest jak bardziej już kierownik tutaj tego zakładu. Mamy tutaj kapitana statku i tu już jest inny torsik. Taka tutaj koszula elegancka, jest też oznaka policyjna, tutaj kieszonka w tym miejscu, guziczki, już taki bardziej elegancki strój, widać, że jest kapitan statku. No i mamy tutaj też takiego policjanta, też w tym samym torsiku jak poprzedni, ale jest inna fryzurka. Już inaczej wygląda, to jest moim zdaniem kierowca tego małego samochodu. No właśnie, pojazdy. Zobaczmy je. Pojazdy są aż cztery. No teraz Lego by na pewno tyle nie dało, tylko pewnie dwa albo trzy, tak góra trzy. No zobaczmy po kolei. Jest motocykl, ale on jest bardzo fajnie zrobiony. Niby zwykły, ale tak, ta szybka to jest super element, bo można ją też wyjąć. I mi się zdaje, że można było fajnie zbudować taką tarczę, na przykład na zabezpieczenie meczu piłkarskiego dla policjanta. Jest lampka, nie wiem czy kwadratowa, jak pasowałoby bardziej okrągła, no ale widocznie taki model motocykla. Tutaj jest oznaczenie, że jest policja, antenka, sygnał, plus tu światełko. No, motor jak zawsze, tylko że to szybka robi tutaj dużą zmianę. Mamy autko. Też na drzwiach jest nadruk, żebyśmy wiedzieli, o kogo chodzi. Oczywiście drzwi są otwierane tutaj.
Figurkę wkładamy przez otwarcie dachu, tutaj do środka. Tu coś mogli jeszcze dać, bo tu by się zmieściło coś, jakiś słupek albo coś, żeby wsadzić do autka, bo jest miejsce na to tak naprawdę. No autko jest tutaj, ma z przodu światełka, grill, z tyłu też tylne światła są wkomponowane, sygnał dźwiękowy, świetlny właściwie, bo dźwięku ten zestaw nie, nie ma takiej opcji. No, klasyczne autko, jak najbardziej poprawne. No fajnie, że jest w tym zestawie. Bardzo mi się to podoba. Mamy też motorówkę. Tutaj też Ameryki nie odkryli. No, klasyczna konstrukcja motorówki, przód napis policja, tutaj napęd otwierany w ten sposób. Policja może sobie usiąść do środka, no i płynąć. Ale najfajniejsza jest ta łódź. Zobaczcie, jak jest fajna, fajnie dopracowana. To jest napis policja, to jest niestety naklejka. Niestety popatrzcie, co się dzieje z naklejkami po jakimś czasie. Tak kończą. Dlatego tak nie lubię naklejek, wolę nadruki. No ale zobaczcie. Bardzo ładnie przód jest zrobiony. Tutaj opływowe kształty. Są tutaj systemy radarów. Super sprawa, że to można tak otworzyć. Patrzcie. Otwieramy. Mamy dostęp do łodzi. Tutaj też coś mogli włożyć jeszcze. No ale to już nie będę się nad nimi pastwił. Są tutaj oznaczenia świetlne po bokach. Z tyłu mamy też takie światło, plus wyciągarkę. O, można jakąś łódź na hol wziąć. Wybaczcie, że nie mam oryginalnej linki, no ale nawet czarnej nie mogłem w domu znaleźć takiej, żeby dać. Jest tu jakiś megafon, żeby ostrzec inne statki albo kazać im się zatrzymać. No i tutaj jakaś konsola do sterowania statkiem. To wygląda z tej strony. Nie jest symetryczny, to też jest fajne, bo z tej strony są te wszystkie radary. No, bardzo ładna łódka, bardzo mi się podoba. No a komisariat, zobaczmy sobie. Bardzo ładna, oddana konstrukcja. Ale zacznijmy od podstaw, czyli od tych podkładek. To są takie dwa duże elementy, jeden ze zjazdem, drugi taki płaski. One były robione właśnie w zestawach z porta, z portami jakimiś, albo na przykład kolejowymi. To był na przykład peron na dworcu w jednym zestawie. Bardzo fajne, przydatne elementy. Teraz też ich już niestety nie robią. Co tu mamy? Jak wchodzimy, jest antena, która tutaj pewnie służy do komunikacji z łodzią. Jest koło ratunkowe, naklejka niestety. Tu są nadruki i właśnie takie miejsce, żeby zacumować statki. Fajnie takie odbojniki zrobione są, żeby nie uderzyć w, tutaj w bok nabrzeża. Co mamy dalej? Mamy tutaj takie molo małe. Niestety nie wiem, czemu tutaj nie robili żadnej barierki. Jest tutaj bardzo ładnie zrobione, jakiś kwiatuszek, ozdoba jest, a tutaj nic nie zabezpieczyli. No, nie wiem czemu, trudno. Ale bardzo ładna jest ta bryła budynku. Zobaczcie tutaj. Tu idzie tak ładnie do góry i skosik tutaj jest zrobiony. Okienka są otwierane. To też są naklejki niestety na tych oknach. Także jak widzicie, czas nie był dla nich litościwy. Natomiast tu jest nadruk. Napis policja, oświetlenie przed wejściem, drzwi oczywiście otwierane.
No zobaczmy, co jest w środku w ogóle w tym budynku. No trochę biednie jest. Tu jest na dole jakaś, jakieś miejsce, jakaś poczekalnia, też kwiatuszek, pewnie jakaś portiernia z jakimś, nie wiem, kalkulatorem czy jakimś, jakimś urządzeniem. Pamiętajcie, to były inne czasy, nie było takiej informatyzacji jak teraz. Były proste urządzenia komputerowe, a komputery były dużej wielkości, jak tu na przykład na piętrze. Taki właśnie jakiś komputer starego typu. To fajnie rozwiązano ten, to miejsce, tą taśmę. Fajnie tak pomysł na, na zbudowanie tego zrobili, a przy okazji z tej strony takie od klimatyzacji wieczniki zrobione są. No, całkiem dobry pomysł na to mieli. Kolejne tutaj elementy nadawania, odbierania sygnałów. No, bardzo, bardzo ładny budynek. Bardzo fajnie to wygląda. Powolutku idziemy do podsumowania. I ogólnie budując ten zestaw, naszła mnie taka myśl, że kupując taki zestaw dziecku kiedyś, to był naprawdę set na wiele, wiele dni super zabawy. Dlaczego? Pomijając, że konstrukcja jest fajna, ale są bardzo dużo fajnych elementów, zarówno podstawowych, jak i dużo brików, słupków, takich skosów, okien, anten, elementów samochodu, elementów łodzi, dużo takich plejtów. No naprawdę jest człowiek w stanie zbudować wiele ciekawych konstrukcji przy odrobinie wyobraźni. To wszystko z jednego zestawu tak naprawdę. No super. Także kiedyś kupując takie coś dziecku, miało się spokój na jakiś czas, chociaż oczywiście zestawy były bardzo drogie. No ale przejdźmy do samego zestawu. No super, cztery pojazdy. To jest bardzo dużo. Teraz pamiętacie, teraz była ta straż pożarna z Lego, gdzie były dwa miejsca garażowe, jeden pojazd i chyba jakiś dron na dachu. A jak chciało się mieć więcej, trzeba było dokupić jeszcze inny zestaw. Nie, tu jest wszystko, co jest potrzebne do dobrej zabawy. I łodzie, i pojazdy, no super. Sam budynek też jest niczego sobie. Bardzo fajnie skonstruowany, z pomysłem, z fajnymi technikami. No, tu musi być wysoka ocena. Jak absolutnie musi być. Jak widzicie, już leży ocena, ciemnozielony kolorek, w pełni zasłużony. Polecam ten zestaw naprawdę. Bardzo się dobrze przy nim bawiłem, budując go. Zapraszam na kolejne filmiki. Tymczasem na razie subskrybujcie, lajkujcie, jak zawsze. Cześć!